Nazywam się Karolina, a ta mała dziewczynka to ja. Kiedy chodziłam do drugiej klasy szkoły podstawowej, pewien chłopak z klasy siódmej stał się moim oprawcą i zaczął mnie przezywać.
Królik, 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 królik.
Wtedy zęby stały się moim kompleksem, a ja dorastałam wraz z nim. Zacznijmy tę opowieść jeszcze raz. Witaj, piękna kobieto. Czy przepalasz swoje życie, głaszcząc jak kota po grzbiecie swoje kompleksy? A teraz zadaj sobie pytanie, czy są one ci potrzebne? Jak długo będziesz niewolnikiem swoich kompleksów, zamiast cieszyć się życiem? Jak długo będziesz przyjmować krytykę osób z zewnątrz? Kiedy będziesz gotowa na siebie w całokształcie? Bo przecież po coś zostaliśmy stworzeni na tym świecie. Każdy ma swoją misję do wypełnienia. A ty? Zacznij ją wreszcie realizować, bo ja już to zrobiłam. Zapraszamy Cię na spektakl Boska w Mysłakowicach szesnastego czerwca, godzina osiemnasta. Tam będzie dużo o nas i o naszych ekskompleksach. Do zobaczenia.